Hej, siemano, z tej strony Ronnie, a to jest dawno zapomniany Zostań Gwiazdą. Już tutaj powracamy do regularnego, do regularnego nagrywania. Więc o, tutaj wszystkie cele zrobione? Nie, niestety tylko dwa. Ale ładnie było, ocena meczowa została zrobiona, to mi się podoba. Tutaj zobaczmy, z kim sobie zagramy. O, towarzyski to jest? Tak. Z Finlandią też towarzyski. Hmm, nie chce mi się trochę grać tych reprezentacyjnych, więc to sobie pominiemy i zagramy sobie z Polonią Warszawa, z G K S Bełchatów i mecz pucharowy z Wisłą Kraków. To przejdźmy sobie do super kalendarza. Jep. <clears throat> Co my tutaj musimy zrobić? Ocena osiem zero prawie. Nie. Strzelić jedną bramkę. Łatwe zadania, bardzo łatwe. Chyba nie wierzą w moje umiejętności. Dobra, to pierwszy mecz z Polonią Warszawa. Zapraszam na mecz. No i wybicie piłki.
No, może być groźnie.
Strzelaj, strzelaj!
No, będzie gol!
Gol! Jest Nowak!
I prowadzą w tym meczu.
Jesteś znakomity. Hehe. Zatańczmy sobie. Ale pokaż Nowaka, pokaż Nowaka. Nowak uciekł. Tutaj ładne podanie naszego kolegi, prawdopodobnie Przybylskiego. I tutaj zdobywa bramkę.
Korzysta!
I gol! Lasso! Nie spodziewałem się tego w ogóle. Myślałem, że ta piłka w ogóle nie dojdzie do mnie. A tu jeb. Patrzę, brama. Hmm. Wspaniale. Zobaczmy sobie w powtórce to wszystko. Tutaj ładne podanie. Tam ładnie zamieszanie zrobiłem w polu karnym. Idealnie mnie zauważył. Prawdopodobnie Nowak. I mamy dwa do zera. O, mamy pierwszy rzut rożny. Oczywiście piłka będzie na mnie dograna. I... Jest!
Łupkuje na bramkę.
Nie ma! Bra- strzelaj!
Jest bramka!
Jest! Brawo Iwan! Brawo Iwan! Mm, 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 mm.
Spójrzmy w powtórce, jak pięknie skończył swoją akcję.
Co ty, Iwan, za mną biegasz? Ty się powinieneś cieszyć. Ty zdobyłeś bramkę.
Kapitalnie Przeciwnicy byli bez szans, ale muszą się jeszcze...
Brawo, brawo. trzy do zera. Szkoda, że nie ma powtórki. O, panie sędzio, co to było? Zdobędzie bramkę!
No,
Zdobędzie!
docelował, ale na pewno nie w bramkę.
Wszołek!
Wysiłek na nic. Przedarł się bardzo dobrze pod bramkę, ale później fatalnie spudłował.
Co to było?
Zobaczmy jeszcze raz. O, wszołek, wszołek. O, to zmiany! O, ja nie mogę, dobra, koniec tego dobrego.
Ładne podanie.
Aleś mnie tam zauważył.
Jest szansa.
Dawaj, dawaj na dwójeczka.
Będzie strzelał.
Jest od słupeczka.
I mamy gola.
Dwójeczka? Od słupeczka. Hmm.
Jest nie do
W dziewięćdziesiątej minucie dobijamy rywala cztery do zera.
to jego uderzenie.
Tutaj ładnie mnie tam... Chciałem, żeby podał, patrz, no. Tutaj fajnie wysunął na idealne w tempo podanie.
Różnicę w meczu.
cztery do zera. Mhm, i... I...
Szansa!
Wybij to, wybij to, wybij!
W grze. Mamy bramkę, proszę państwa!
<sighs>
Mamy powtórkę bramki, która niewiele pomoże tej
Edgar Cani zdobywa bramkę honorową na otarcie łez.
późno.
Szkoda.
Przegrali znacznie wcześniej.
<laughs> Chciałem, żeby tutaj Skorupski zachował czyste konto. Nie udało się jednak. Hmm. No, mówi się trudno. Ach, koniec spotkania. cztery do jednego. Tutaj. O, siedemdziesiąt siedem umiejętności.
Widać nie tylko umiejętności, ale także szczęście.
Znakomicie, strzały pięknie, podania pięknie, ocena meczowa wspaniale. Wszystko, piękny mecz to był. Tylko szkoda, że dwie bramki, mógł, mógł spokojnie paść hat-trick. <laughs> Dobra, pierwsze miejsce w tabeli jak na razie. Jest dobrze. O, w drużynie tygodnia się znalazłem. Ładnie, ładnie. A, taki skład na mecz z G K S-em Bełchatów. Okej. Dobra, to sobie zagramy tego szpila. Takie stroje oczywiście. No to jedziemy z następnym meczem. Zapraszam na skrót. Tutaj wrzutka w pole karne.
Obrońcy sobie z tym.
Idealne wejście. Tutaj jeszcze... O, zamiast strzelać, wolał rozegrać piłkę.
Szaleńcza może grozić.
Jeszcze będzie wrzutka jedna. I, i, teraz. Aj.
Jest uderzenie głową na bramkę, a wciąż w grze.
Czyżby jeszcze przed zejściem do szatni wpadła bramka?
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Tak, nie.
Czy będzie strzelał?
Gol, gol! Ajajaj. Była jedyna okazja, w której można było coś strzelić.
Ani jednej piłki. Broni fantastycznie. Czy zagrał piłkę?
Zostawił go! Strzelaj, strzelaj na pustą! Nie! Nie! Wpadło! Nie wpadło!
Fantastyczna inter... No strzela!
Ja nie mogę! Niewiarygodne, co tam się stało. Tak blisko szczęścia byliśmy.
Kończy się remisem.
Pod koniec meczu ten ostatni rzut rożny.
Myślę, że jedna ze stron nie wykorzystała swojej szansy.
Kurczę, szkoda, że to nie wpadło.
Przewagę w posiadaniu piłki, stworzyli okazję strzelenia gola.
A tak to cały mecz nudny, <laughs> tylko ta, ta dziewięćdziesiąta minuta, te dwie akcje. Chyba tylko one zostały pokazane. No tam ładnie, te podania sto procent. Znaczy strzały sto procent, mm, przepysznie. Teraz ostatni mecz. Pucharowy z Wisłą Kraków. Ciekawe, ciekawe. No, w białych strojach, wyjątkowo. No zagramy sobie. Dawaj, jest Iwan, jest Iwan, Iwan, wykorzystaj to. Iwan, karny.
Ryzyko, ale się udało. Wyszło. Piłka na przeciwnik.
Eee, graj. No ja nie mogę, super, brawo za zaangażowanie. Przez siebie teraz może wpaść bramka dla Wisły Kraków w Pucharze Polski. Czy wpadnie? Wpadnie! Wpadła!
No, będzie gol!
Genkow.
I w meczu.
jedenasta minuta.
Fatalnie. Fatalnie.
Wspaniała bramka, nie pierwsza i nie ostatnia w jego wykonaniu.
Pan z trójeczką w ogóle nie potrafi grać.
To jest gwiazda. To wykorzysta.
No i tracę bramkę. No brawo. Ja cię sram. Co wy robicie, Górnik Zabrze?
Ależ nos, czy to wykorzysta? Jest okazja!
Nie ma bramki.
To było takie typowe zagranie na uwolnienie.
Nawet tej honorowej. Tej na otarcie łez. Koniec spotkania. Przegraliśmy dwa do zera. Odpadamy z Pucharu Polski.
Przegrali to spotkanie, przegrali puchar.
Brawo, brawo. Jeszcze chyba ja mam kontuzję.
Ale trzeba powiedzieć, że zostawili dużo życia na boisku, ale, ale to dziś nie wystarczyło.
Praktycznie słabiutki mecz w moim wykonaniu. No ale trudno. Teraz skupimy się na lidze. Jestem ciekaw, czy tam jakaś kontuzja, bo miałem poważne starcie. Ale chyba nie. No, no jednak nic mi się nie stało w meczu z Wisłą Kraków. Teraz możemy się skupić na lidze właśnie, tak jak mówiłem. Zobaczmy sobie, jak tutaj T-Mobile Ekstraklasa się przedstawia. No, jeszcze trzy drużyny nie przegrały. Lech, Górnik i Wisła. No, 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 no. O, ale to Lech rządzi w lidze. Jeden mecz nam brakuje, ale to dopiero w następnym odcinku zobaczymy, czy zdołamy ich pokonać. A dzisiaj no, to, to tyle. Pozdrawiam. Cześć.